Cześć, to Justyna, a to kolejny odcinek Słuchowiska Pogadajmy o życiu i siódmy odcinek podcastowego kalendarza adwentowego. Tym samym zamykamy pierwszy tydzień adwentu i pierwszy tydzień tego cyklu. Jest dzisiaj ze mną Judyta, moja siostra, która jest też administratorką grupy Pogadajmy o życiu oraz od niedawna pełni rolę researcherki różnych moich odcinków.
Cześć, tu Judyta.
I dzisiaj przeczytamy wasze historie z grupy. Jaki był wasz najlepszy prezent, jaki dostaliście pod choinkę lub od Mikołaja w dzieciństwie? I dzisiaj z tych historii będzie składał się odcinek. Komentarzy z historiami jest 265, w związku z tym na pewno ten odcinek będzie podzielony na części. Ile części nie wiadomo, ale druga część tego odcinka na pewno pojawi się jutro.
Zobaczymy, jak dużo będziemy się śmiały też z komentarzy.
Dokładnie. Pierwszy komentarz pisze Julia. Nie wiem, czy najlepszy, ale do dzisiaj bardzo dobrze wspominam sok Kubuś. Tak, zwykły sok, który czekał na mnie i moje siostry pod choinką dziadków. Nie wiem dlaczego, ale to chyba zwykły sentyment i wspomnienie dzieciństwa. Do dzisiaj proszę babcię na święta właśnie o Kubusia, mimo że mam już 22 lata.
No super.
Słodkie.
Mi się w ogóle z prezentami od Świętego Mikołaja kojarzy zawsze siata mandarynek, więc coś w tym jest chyba.
No.
Kolejny komentarz pisze Magda. Jest to Lego Klasyk.
Oczywiście.
No, myśmy z Justyną też często dostawały Lego właśnie. Była taka seria Lego Belleville.
Mhm. Było, no.
No i tam właśnie były różne zwierzątka i się tam urządzało całe mieszkanie, pamiętam.
Tam były nawet kołderki w ogóle takie materiałowe.
No.
Pamiętasz je? I z Duplo też były takie materiałowe kołderki. Na te chłopki z Duplo.
Tego to nie pamiętam. Były takie kołderki na pewno dla dzieci, co się wsadzało te dzieciątka tam.
Mhm.
No ale to było bardzo fajne.
To przeczytaj jeszcze Sabinę może.
Dobrze, przepraszam. Tutaj mi się...
Skoro takie krótkie było to Lego.
Sabina pisze. Byłam wtedy w przedszkolu. Wówczas panował szał na lalki Baby Born i płakałam rzewnymi łzami, tak bardzo ją chciałam. Jakże się ucieszyłam, gdy znalazłam ją pod choinką i okazało się, że faktycznie robi siku jak w reklamach. <laughs> Lalkę trzymam do dzisiaj, chociaż pewnie nie robi już takiej furory, ale nie wyobrażam się jej pozbywać. Jest dla mnie wspaniałą pamiątką i na pewno, jeśli będę miała córkę, to dostanie ją ode mnie.
O.
Tak, ja też byłam fanką <laughs> lalki Baby Born.
No.
Chodziłam z nią nawet chyba do podstawówki przez pierwsze kilka Nie lat może, ale tak.
Nie lat, ale miałaś taki chyba etap, że chodziłaś z tą lalką.
Natomiast później też nie umiałam się tej lalki pozbyć i trzymałam ją w szafce i pamiętam, że jak już byłam taką nastolatką, której już nie wypadało mieć takich lalek.
No już paliła papierochy, nie?
<laughs> Boże, nie zdradzaj mnie.
Przepraszam.
Pamiętam, że ta lalka się tak była wciśnięta po prostu gdzieś w dole szafy, miała wciśniętą głowę, po prostu nie było prawie na nią miejsca i pamiętam, że wtedy pomyślałam, że tak trochę upokarzające to jest dla tej laleczki, więc no tak.
Tak? I co z nią zrobiłaś?
A chyba, nie wiem, w końcu ją wyrzuciłam, no.
Ja myślę, że te zabawki w ogóle gdzieś wszystkie poszły do oddania. Przesunę ci tak mikrofon, żebyś mówiąc patrzyła na mnie, a jednocześnie mówiła do mikrofonu.
A tak, będzie mi na pewno wygodniej. Dziękuję.
Oczywiście, bardzo proszę.
Dziękuję, że o mnie dbasz, Justynko.
Nie ma za co, zdrówko herbatką.
Łyknijmy się. Pycha.
Hania. My nie obchodziliśmy świąt, natomiast ojciec pracował w zakładach pracy i z okazji świąt dostawał paczki, które mama zamykała w regale i dzieliła na naszą czwórkę dzieci. Któregoś roku, gdy byłam chora i zostałam w domu, mama otworzyła barek i powiedziała, że mogę zjeść na co tylko mam ochotę. Było tam wszystko: banany, mandarynki, wedlowskie przysmaki, cukierki, sezamki, czekolady, ciastka. Po prostu spełnienie marzeń.
O, czyli klasyka dla mnie.
Wzruszająca klasyka, tak.
No, siata pełna słodkości.
O, Ewa, siostra Hani pisze: Hania, oto to, siostra, ale bananów w paczkach nie było. Tamte banany to wujek Lutek z Kanady nam przywiózł. I batony KitKat.
No w ogóle pozdrawiam Hanię. Miałam okazję poznać Hanię.
Tak.
Raz widziałyśmy się i pozdrawiam cię serdecznie.
Tak, Hania jest moją najlepszą koleżanką z osiedla, ponieważ poznałam ją 4 lata temu na pazurach. <laughs> Po prostu robiła mi Hania manikir i teraz chodzę tylko do niej właściwie, a czasami w Zabrzu jak jestem, to chodzę do Kasi. A Ewa to jej siostra, z którą się też bardzo zakolegowałam i bardzo dziewczyny serdecznie pozdrawiam.
Kolejny komentarz pisze Agata. Małpka Ranga Tanga, rok około 2005. Chciałam ją mieć już od wakacji, kiedy zobaczyłam reklamę w telewizji. Od wtedy rodzice tłumaczyli, ale wiesz, że ona nie będzie tak samo skakała jak w reklamie. <laughs> Przyjęłam do wiadomości i prezent był najlepszy, dość drogi jak na tamte czasy. Małpka wydawała dźwięki po naciśnięciu na brzuszek, łapki, język. Niestety nie kojarzę tej zabawki.
No ale w 2005 roku już nie byłaś dzieckiem. Miałaś 13 lat.
Ach, no tak, w sumie racja.
Może dlatego. Dużo, dużo zabawek tak omija człowieka, jak już przestaje być dzieckiem. Ja zawsze myślałam, że to się po prostu wie, co jest modne.
I co akurat jest na topie, dopóki Paulina, moja przyjaciółka, nie urodziła Kaliny, swej córki, i Kalinka nie była już takim dzieckiem, że można jej było przynieść cokolwiek i ona się cieszyła, tylko już miała takie swoje ulubione rzeczy. No i zadzwoniłam do Pauliny i ona mi mówi, no najlepiej to tam kup pidżamersów albo coś z Psiego Patrolu. Ja tak, co? I w ogóle poszłam, pamiętam, ona chciała jakąś gazetkę i poszłam do jakiegoś sklepu i po prostu te gazetki, ich było tyle takich kolorowych w ogóle, co to są za postaci?
No.
Ani nie wiedziałam, czy to Disney, czy to Pixar, czy no to tam drugie, DreamWorks chyba. Więc trzeba być na bieżąco. Margo. Nie pamiętam, ile dokładnie miałam lat, ale na pewno nie więcej niż 10. Zawsze marzyłam o tym, żeby mieć zwierzątko i na gwiazdkę dostałam świnkę. To był super prezent, pamiętam do dziś.
No.
Rozumiem, że to morska chyba świnka.
No raczej.
No pewnie tak. Chociaż dzisiaj ludzie hodują sobie, czy mają w domach takie małe świnki prawdziwe.
Znaczy no dla mnie zawsze marzeniem, znaczy tak nie marzeniem, ale tak, taki idealny prezent to jest taki piesek malutki wyskakujący z pudełeczka, prawda?
Z pudełeczka. Oczywiście. I Kawa Jacobs.
<laughs> I czekolada.
Lada. Teraz tę Biankę czytasz.
Mhm. Ciastolina, oj, jak rozumiem. Takie wielkie pudło z różnymi kolorami, foremkami, wałkami, tak? Bawiłam się tym bardzo długo.
Mhm.
Myślę, że to super rozwijający prezent. No i też zabawkowy laptop z grami matematycznymi, logicznymi dyktandami. A i czekałam mocno na kasetę Rudolf, część druga. Rodzice jeździli za nią ponad 100 kilometrów. Nigdzie nie dało się tego dostać.
O, bardzo słodkie.
<laughs> Znaczy ciastolina to w ogóle jest przepiękny zapach.
No.
Mm.
W ogóle to jest takie dziwne, że ona tak pięknie pachnie, że po prostu chce ją się jeść. Ja wielokrotnie próbowałam, mówię, kurczę, może jak spróbuję, to będzie taki pyszny smak, ale ona jest straszliwie słona.
No, dokładnie. No trochę kolory odbiegają od takich kolorów do jedzenia.
No.
<laughs> Ale
Natalia. Znaczy jeszcze Karolina pisze, że woreczek z cyferkami. Nie wiem, o co chodzi.
ja też nie.
Chyba że takich do nauki. Ja miałam zawsze marzenie, żeby dostać taki zestaw płaskich, plastikowych trójkątów, kwadratów, kółeczek.
Może ten taki.
I to było chyba do geometrii, takiej w przedszkolu i w ogóle, czy nie wiem, w przedszkolu była geometria, ale w podstawówce były i patyczki do liczenia, jakieś takie właśnie gadżety do matematyki.
Ja mi się pierwsze co skojarzyło to te cukierki pudrowe. Ale tam chyba nie było cyferek, tylko literki.
A, wiem o co.
Tam było w ogóle jakieś kształty? Chyba coś teraz gadam od rzeczy.
Były, były, były. I to były albo literki, albo to były właśnie takie, że były takie różne kształciki.
No mi się coś tak skojarzyło, nie wiem czemu.
Natalia. Jakieś 25 lat temu w okolicy świąt słuchałam Radia Trójki. Była audycja, gdzie można było wygrać zapachowy pamiętnik zamykany na kłódkę. O mój Boże, tak.
Mhm.
Jako dziewczynka strasznie się podjarałam i błagałam rodziców, żebyśmy zadzwonili. Próbowaliśmy codziennie, niestety się nie udało. Strasznie przeżywałam ten pamiętnik. Rok później rodzicom udało się dopiero go zdobyć i dostałam go pod choinkę. Do dziś pamiętam zapach tych stron.
Ja też pamiętam zapach tych stron.
Piękny był.
No, był taki kluczyk specjalny do takiej mini kłódeczki właśnie i po prostu te kartki pachniały jak właśnie takie cukiereczki.
No był. Mhm.
No, to było fajne. Justyś pisze. Na Mikołaja lalka Barbie. Będąc dzieckiem miałam oryginalną lalkę Barbie i kilka podróbek. Oczywiście bawiąc się prawdziwą lalką Barbie, urwałam jej niechcący głowę. Cóż za tragedia. Po przyjeździe do babci płakałam tak bardzo, że ja już nie mam się czym w domu bawić, że biedna babcia wyciągnęła schowaną w szafie lalkę i mi ją dała.
No.
No, jeśli chodzi o mnie, to jedną z lepszych w ogóle zabawek to dla mnie były lalki Barbie. Uwielbiałam robić fryzury, jakieś w ogóle...
No. Stroje, zabawy.
No, bardzo się wczuwałam podczas zabaw lalką Barbie i Kenem oczywiście.
Ja też.
<laughs> Zawsze budowałam dom.
Ja też doprowadzałam do różnych kłótni, a potem godzenia się w różny sposób.
Nie wiem, czy ty też tak miałaś, ale czasami bawiłam się lalką Barbie tak, że byłam taką właśnie taką bardzo poważną panią.
I obrażalską taką na zasadzie przestań.
Tak, taką bardzo wymagającą kobietą. <laughs>
No. Wika. 7. klasa podstawówki. Dostałam magnetofon i kasetę Edyty Bartosiewicz, Kasi Kowalskiej i Hej. Ej, Jezu, przecież to jest moje trio z podstawówki.
Mhm.
Po prostu ukochane wokalistki. Płakałam jak bubr. To było spełnienie marzeń, a moim rodzicom oczy też się zaszkliły.
Mm.
Pablo pisze, że jeszcze nie dostał takiego prezentu najfajniejszego.
Aha. Tak.
Marta.
Marta pisze, fabryka żelek i gra Cluedo. Ale ja to i tak najbardziej cieszyłam się z drobiazgów, typu zestaw uroczych majteczek. <laughs>
Uuu. <laughs>
A urocze majteczki to nie bardziej walentynki?
No, zależy, kto je wręczał, nie?
<laughs> No, dokładnie.
Oby nie wujek. <clears throat> Kasia. Jak byłam mała, to to było Lego. Moja siostra dostała zestaw Lego stajnia, a ja zestaw kawiarnia. Było to 25 lat temu i te zestawy nadal są u nas i bawią się nimi moje dzieci. Ponadczasowe, niezniszczalne. Później to był komputer stacjonarny z jedną grą i modemem, który <laughs> okropnie piszczał, jak się łączyło z internetem. Ale wtedy to było coś.
Nasza mama kiedyś prowadziła sklep, który się znajdował tutaj na dole tego domu, w którym teraz siedzimy obie. I prowadziła ten sklep i miała tam właśnie komputer z internetem, bo ona chyba potrzebowała do czegoś tego internetu. Nie wiem, czy do jakichś zamówień z hurtowni, czy tam, czy to po prostu jakiś gadżet.
Może jakiś Nie, faktur na pewno nie było wtedy takiego.
W każdym razie miała ten internet i ja przychodziłam do niej posiedzieć na chwilę do biura, włączałam ten internet, oczywiście łącząc się za pomocą hasła PPP, czy tam PPPPP. I po raz pierwszy się zalogowałam na jakimś czacie i miałam wtedy ksywę, bo to był sklep kosmetyczny i taki chemia i w ogóle <laughs> i nie miałam pomysłu na ksywę. I <laughs> zobaczyłam jakiś proszek albo domestos i tam było napisane antibacterial i to był mój pierwszy mail, antibacterial@wp.pl.
Wow.
Taka dygresja.
A pamiętasz swoją pierwszą grę komputerową, w jaką grałaś?
To był Prince of Persia na takim bardzo starym komputerze. Wiesz, który to był Prince of Persia? Ten taki szary gostek, co tak biegał po takim zamku.
Mhm, no może coś tam. No,
No i na pewno kojarzysz. To była taka platformówka, to była taka płaska gra.
na pewno oglądałam, jak grałaś.
Co na bank? Tomb Raider, ale to mieliśmy tylko demo i ja się nudziłam tą grą.
No, no.
Mówię, co to jest za durna gra, tylko 3 plansze w niej są. I Max i Maria na zakupach, to była twoja gra, którą uwielbiałam.
Nie, och, uwielbiałam, tak. Dobrze, czytamy dalej. Olga pisze. Pamiętam 3. Rolki. Przebudziłam się chyba o 5 rano i znalazłam koło łóżka pudło z prezentem. Urodziny też obchodzę 6 grudnia. Zaczęłam od razu jeździć po mieszkaniu. Dom dla lalek i kaseta VHS z filmem Titanic. Wałkowałam codziennie. Teraz znam już na pamięć, mimo że minęło już ponad 20 lat.
Jezu, Titanic ma już 20 lat.
No, ale to był też chyba pierwszy poważny film, jaki obejrzałam.
To był pierwszy poważny film dla dorosłych.
No.
Jak była w 5. klasie, <clears throat> to była taka sytuacja, że szkoła szła do kina. I na Titanica mogły iść dzieci od 6. klasy. A myśmy szli na jakąś bajkę. Byłam załamana wtedy. Martyna. Trudno nazwać to najlepszym do końca, ale takim remarkable. Jestem rocznik 8-7, więc w 1992 roku największym absolutnym hitem i luksusem, spełnieniem marzeń dziewczynek był domek dla Barbie. Potwierdzam. Ja oczywiście jestem osobą nieuznającą półśrodków, więc chciałam full wypas z windą i piętrem. <laughs> Oczywiście. Nie pamiętam, czy już popełniłam przy współpracy z mamą jakiś list do dzieciątka, bo jestem ze Śląska. Czy moi rodzice domyślili się, że ten domek to jest najbardziej uszczęśliwiający przedmiot, jaki może być. Fakt faktem, znalazł się pod choinką, czego trochę się spodziewałam. Nie słynę z subtelności i jako pięciolatka pewnie grubymi nićmi sugestie rodzinie prezentowałam. Najdłuższa wigilia na świecie była w tym roku 92. W końcu jest, udało się, cisnę pod tę choinkę. Uff, wielki karton. Zaczynam rozpakowywać, a tam Domek dla lalek, ale walizeczka. Ułamek tego wypasu i naprawdę daleko od spełnienia moich snów. Podnoszę głowę do góry, a tam pełna napięcia cała rodzina. Mama, tata, babcia, dziadek, prababcia, brat ojca z moją półroczną siostrą. Wszyscy intensywnie we mnie się wpatrują z oczekiwaniem. W ułamek sekundy podjęłam decyzję. To mój najlepszy występ po dziś dzień. Są fotografie jako dowód moich reakcji. Płakałam, śmiałam się, całowałam go, przytulałam, całowałam karton, chwytałam się za głowę, tarzałam się po dywanie w spazmach szczęścia. Był cały arsenał środków dostępnych, aktorskich, które miałam wówczas. Mocno inspirowany dynastią wielbioną przeze mnie i moją prababcię. Przez lata było to wspomnienie, że och, co to był za szał radości, jakie święta. Przyznałam się rodzinie dość niedawno, jako dorosła osoba, że tak naprawdę to nie był ten domek.
Boże.
Myślę, że ta historia obrazuje magię świąt, bo co może dać pięciolatka rodzinie? Tylko swoją radość i wdzięczność. Na myśl o ich wyczekiwaniu na moją radość i że mogłabym sprawić zawód moim rozczarowaniem, a umówmy się, prezent był i tak super luksusowy jak na 92 rok i wymagał sporego wysiłku finansowego, moje pięcioletnie empatyczne serduszko by tego nie zniosło.
Jezus, cóż za fantastyczny komentarz w ogóle.
Jestem absolutnie wzruszona tym.
No. Ale pamiętam, że też raz miałam taką sytuację, no tak jak wcześniej wspominałam, od zawsze byłam fanką lalek Barbie. Barbie.
Mhm.
I właśnie kiedyś, no nie pamiętam, który to był rok, natomiast właśnie wypuścili taką serię lalek Barbie, które miały plastyczny brzuch. <laughs> I to było coś takiego, że można tymi lalkami było wyginać, one miały zupełnie inne nogi, mogły je rozszerzać, jakieś szpagaty robić. No i po prostu była seria 3 laleczek. No i po prostu moja familia, nie wiem, czy tam między sobą się jakoś porozumiewali, natomiast chcieli mi zafundować wszystkie 3. Znaczy 3 różne, oczywiście każda miała być inna. Jedna była nawet mulatką chyba, pamiętam, z jakimś afro.
Mhm.
Druga była ruda, a trzecia była po prostu blondynką, taką klasyczną. I zaczęłam rozpakowywać te prezenty. Pierwsza lalka, jaka była, to była ta klasyczna blondynka, więc już to była pełnia szczęścia. No ale okazało się, że tych pudełek jest więcej, więc zaczęłam rozpakowywać drugie. Druga to była właśnie ta mulatka, o której wspominałam, z afro. No i jakby napięcie wzrosło przy trzecim pudełku, bo trzecie miało być rudą, a okazało się, że ktoś jakoś tam rodzina nie dogadała i dostałam drugą,
Mhm. Rudą. Czarnoskórą.
drugą czarnoskórą. I pamiętam, że ja byłam przeszczęśliwa, bo ja od razu już miałam wizję, że to będą bliźniaczki, super, wow, po prostu no super mieć dwie takie same lalki.
No pewnie.
A pamiętam wtedy wzrok taty, który od razu patrzył chyba tam w stronę cioci i wujka i tak widziałam, że to był taki uśmiech, ale troszkę miał takie nozdrza rozszerzone.
Why?
<laughs>
No tata lubił perfekcyjne prezenty.
Ale tak, ale no pamiętam to właśnie, że to było super.
Ale Jezu, patrz, jak ty miałaś te dwie lalki, to tam pewnie odchodziły zabawy pod tytułem dobra bliźniaczka i zła bliźniaczka pewnie i tak dalej.
No tego nie pamiętam akurat, ale właśnie.
Zawsze.
Nie no, super, wiesz, nigdy się nie kupowało dwóch takich samych lalek, no przecież zawsze się...
Ja chyba miałam raz taką sytuację, że miałam dwie te same lalki i to była chyba Barbie Hollywood, a nie, to Basia miała też Barbie Hollywood i myśmy miały, i one się w ogóle różniły, to były jakby ta sama lalka, ale te dwie konkretne sztuki się od siebie dość sporo różniły. Ale miałam którąś właśnie Barbie powtarzającą się, bo zniszczyłam sobie, obcięłam na jeżyka Barbie. Myślałam, że włosy odrosną, a i zobaczyłam, że są nagle jakieś kurde dziury w tej głowie i po prostu jakieś wystające szczoty.
No. Aha.
Sylwia pisze, że Furby.
Och, uwielbiałam.
Też miałaś Furby. Ej, to jest właśnie fenomen, w sensie ja fenomenu tej zabawki nie potrafię skumać.
W ogóle nie pamiętam, do czego służyła ta...
Ty miałaś trzech, ale do niczego.
No, tam się w ogóle to było takie trochę obrzydliwe chyba, z tego co pamiętam, o ile teraz nie mylę tych zabawek, ale tam w ogóle się karmiło tego Furby przez wsadzanie palca w dziób.
On po prostu kłapał dziobem plastikowym. Tak, tak.
I to było, pamiętam, takie... Coś mi tam nie grało w tym, ale w sumie no, nie przeszkadzało.
Ale nie przeszkadzało ci to mieć trzy modele Furby.
<laughs> Tak, bo miałam jeszcze Furby Baby.
Miałaś Furby, Furby Baby.
Furby Baby.
Agata, Mikołajki. Miałam 6 lat. Mama obudziła mnie i moim oczom ukazała się ścieżka z cukierków prowadząca do drugiego pokoju. Ścieżka prowadziła do zagadki, a ta do następnej i następnej. Nie pamiętam już dokładnie wszystkich zadań, ale nigdy nie zapomnę ostatniego. Ostatnia podpowiedź zaprowadziła mnie do pokoju mojej starszej siostry, gdzie był komputer. Uruchomiłam go i moim oczom ukazała się ostatnia podpowiedź. Prezentów masa obok twoich bosych stópek hasa. I pod biurkiem były prezenty. I nie pamiętam już, co to było. Nieważne, ale te poszukiwania były najpiękniejszym prezentem w całym moim życiu.
No, to jest też rozczulające właśnie, bo ja też widzę, no już wczoraj był Mikołaj u mojego syna Leonka, lat 2,5 i też po prostu w nocy, jak szykowaliśmy te prezenty, po prostu Daniel, mój mąż, powiedział, no ale wy se jaja robicie, ile tych prezentów?
Piękne. Lat 2,5.
Czy to są Mikołajki, nie?
Cały parapet zawalony. No.
No, po prostu 7 siat dla dwójki dzieci, gdzie jeszcze jeden, no Karol ma ponad rok, więc pewnie nie ogarnia w ogóle o co chodzi. W każdym razie, cóż ja chciałam powiedzieć? Aha, wiem co.
No, że te przeżywanie tego.
W każdym razie właśnie jakby widzę po wczoraj, że dla Leona nie prezenty są najlepszą atrakcją, tylko właśnie szukanie, bo po prostu jak odkrył wszystkie prezenty, to przez resztę dnia powtarzałam, gdzie jest prezent dla mnie?
Mhm. No.
<laughs> A gdzie są prezenty?
Gdzie jest prezent? Tak. Nie ma już prezentów?
<laughs> Także bardzo rozumiemy to.
Poszukiwania prezentów. Przepraszam, teraz ja mówię.
Ewa. Teraz Ewa to jest historia dla ciebie.
Tak. Ewa pisze. Rzeczy nigdy nie sprawiały mi radości. Raczej pragnęłam normalnej rodziny. Wujek był marynarzem, więc w latach 80., mając kilkadziesiąt oryginalnych lalek Barbie, a mój brat cały pokój oryginalnego Lego, byliśmy bardzo nieszczęśliwi. Dziś cieszę się, jak dostanę coś użytecznego, choć szczerze nie lubię przyjmować prezentów. Bardziej mnie cieszy czyjś telefon lub wizyta. Ostatnio chciałam dostać piłę do gałęzi i wkrętarkę i bardzo mnie te rzeczy ucieszyły, bo ułatwiły mi życie.
Rozumiem to podejście do praktycznych. Miałam kiedyś taki w ogóle taki etap, że chciałam tylko praktyczne prezenty, a teraz jakoś mi się coś uwidziało i ostatnio proszę zawsze o jakąś biżuterię.
Ale wydaje mi się, że ja kupiłam bardzo praktyczne prezenty <laughs> w tym roku.
Teraz, tak, na Mikołaja, owszem, krzyżóweczkę dostałam, winko i...
Tak, bo ja zrobiłam takie...
Winko, krzyżóweczkę i... Aha, i cień, tak.
Tak, zrobiłam secik relaksacyjny, <clears throat> czyli mój mąż i Justynka dostali właśnie zestaw dwóch win, jedno białe i jedno czerwone. Do tego każdy dostał, akurat mąż dostał prasę, natomiast Justynka dostała 500 panoramicznych i do tego jeszcze jakiś tam upominek.
Mhm. Tak.
Także to jest praktyczne.
Tak. Ania. Rok temu zrobiliśmy losowanie w rodzinie. Ja, żeby nikt nie miał problemu z prezentem dla mnie, rzuciłam w przestrzeń, że będę się cieszyła ze wszystkiego, nawet z patelni. I taką dostałam. Solidna, dobra patelnia. Nie wiem, czy to najlepszy prezent, ale śmieszny.
No ja też w sumie w tym roku chciałam, żeby mi tam rodzinka kupiła właśnie akcesoria do pieczenia, prawda? No też już nie wiedziałam, co wymyślić.
No tak, ale miałaś takie...
Jak się nie ma potrzeb.
No bo wszystko masz. Teraz widziałam takie prezenty, że na przykład się sprzedaje taki jakby akrylowy cukierek, w którym jakby nic nie ma. I to jest taki prezent, że dajesz komuś, kto wszystko ma i...
Wow.
Wow.
Dobra, Ada pisze. Pamiętam, jak kiedyś dostałam niemal wszystko z mojego listu od świętego Mikołaja. Sytuacja była o tyle wyjątkowa, że rodzice mieli ciężką sytuację finansową. Nie wiem, skąd mama wyciągnęła kasę. Możliwe, że zbierała kilka miesięcy. Bardzo się cieszyłam, dostałam Furby. Misia kobisia, kolorowankę. Widziałam wzrok mamy, jak się cieszyła na to, że nareszcie mogła mi dać coś, co miałam zapisane na liście. Miałam z 9 lat. Teraz w wieku 30 lat nie chodzi o te zabawki, ale ten uśmiech i szczęście w oczach mamy.
No to jest piękne, ale teraz mi się przypomniała zabawka pod tytułem Miś Kobiś.
Ja nie pamiętam.
Miałaś misia Kobisia.
Co to było?
To właśnie był z firmy Kobi chyba i on się właśnie nazywał Kobiś, ale to było takie... To też tam coś było takiego mechanicznego w tej zabawce.
Muszę sprawdzić w internecie, co to jest.
No ja też, Miś Kobiś. Miałaś to na bank, bo to była taka śmieszna nazwa.
Miś kobiś?
Miś kobiś, to takie coś było z butelką.
A, no tak.
No, miałaś misia kobisia.
Miałam zielonego chyba.
Tak.
No, bo to było fajne, bo to się karmiło. Ja w ogóle lubiłam wszystko, co można było traktować jak dzieci. Ja od zawsze chciałam mieć dzieci, no i wyszło jak wyszło.
No się doczekałaś. Dostałam jako mała dziewczynka świnkę morską, pisze Emilia. Choć teraz kompletnie nie popieram kupowania zwierząt na prezent. Wtedy bardzo mnie to ucieszyło i od wielu lat mam w swoim domu świnki morskie. Ale śliczne to jest zdjęcie.
Super. Czy faktycznie coś w tym jest, że zwierzęta kupowane w ramach prezentu to jest bardzo ryzykowne, ale jeśli ktoś zna drugą osobę, no to można naprawdę fajny prezent sprawić. Ja w sumie też myśmy kiedyś psa dostałam, nie? My czy ja, nie wiem już jak to było. W każdym razie
Ty z nim nie wychodziłaś. Słucham?
bardzo się cieszyłam.
Co?
Bardzo się cieszyłam, jak mogłam wracać ze szkoły i wychodzić z psem na spacer.
Tak, mhm.
Nie no, ty chodziłaś, kurde.
No nie, nie chodziłam. Ty chodziłaś, jak miałaś, kurde, byłaś w drugiej klasie podstawówki, z psem wychodziłaś.
Ściemniara. No.
Mhm.
No.
No, czytaj.
Co?
No, mhm.
Marlena pisze. U mnie z racji tego, że wychowywała nas babcia, mnie i moje rodzeństwo, nie było mojej babci stać na prezenty typu domek dla lalek czy lalka Barbie. Ale najbardziej zapamiętanym prezentem, jaki dostałam, był segregator z karteczkami. Jeju, jak ja się wtedy cieszyłam. Dla mnie to właśnie był najlepszy prezent.
Olga. Jeszcze mi się przypomniało, że jedne z urodzin, czyli też Mikołajki, spędzałam w szpitalu z zapaleniem płuc. Na oddział dziecięcy przyszedł święty Mikołaj i rozdawał prezenty. Dostałam wtedy taką dużą lalę w czerwonym pluszowym ubranku i czapeczce. Bardzo długo ją miałam, aż z czasem zmieniły mi się zainteresowania i chyba chciałam zostać lekarzem i zaczęłam jej robić zastrzyki z wody. <laughs> Chyba prześmierdła i zgniła w końcu.
Jezu, tak. Tak, ja kiedyś też miałam takiego brązowego misia, któremu robiłam non-stop zastrzyki i po prostu w pewnym momencie nie dało się go już wziąć do rąk, bo...
Piękny był ten miś.
<clears throat>
Mhm. Bawiłaś się w doktor Kasie?
Ale tak. Ale chciałam powiedzieć, że przyszło mi 2 lata temu spędzać Świętego Mikołaja właśnie z Leosiem w szpitalu i byłam naprawdę pozytywnie zaskoczona, jak szpital w Zabrzu na 3 maja dziecięcy właśnie zorganizował ten dzień dla dzieci i jakie były prezenty, naprawdę super, bardzo dobre.
Mhm. Mhm. Naprawdę jakościowo bardzo dobre, nie? Tam ta taka sówka to super.
Ja jakąś poduszeczkę dostałam, kurczę, milion jakichś zabawek. Ten piesek też jest ten taki, wiesz, to też jest właśnie ze szpitala.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Mnóstwo fajnych książeczek.
Ale to są w ogóle wszystko zabawki, którymi on się cały czas bawi w ogóle.
Tak, to jest w ogóle jakaś fundacja, która sponsoruje jakby ten.
Jeżeli ktoś by chciał, to można się zainteresować, bo są też takie właśnie fundacje, które robią prezenty dla dzieci w szpitalu, więc...
No, naprawdę bardzo, bardzo fajne.
Dobra, czytamy dalej.
Nikola. Jak miałam 7 lat, to chciałam dostać wózek dla lalek, ale nie taki różowy i plastikowy. Ja sobie wymarzyłam taki prawdziwy. W Wigilię pojechałam z rodzicami do babci i kiedy wróciłam, przy choince stał mój piękny, wymarzony wózek. Pamiętam, jaka byłam szczęśliwa. Dziękujemy Wam bardzo dzisiaj za uwagę. Kolejna część historii jutro i do usłyszenia.
Cześć, pozdrawiam.